Can you hold it together for a minute? <laughs> Jesus Louise. Kciuki do góry, duże kciuki
No.
I ain't afraid of the dark.
do góry. Fancy. Fancy schmancy.
Once you let the light in, you won't see the beautiful stars shining down from afar. No, I ain't afraid.
Dzień dobry, kochani, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku, filmiku, gdzie robimy Q and A z ciocią Anią. Trójkę dzieci są w domu, so będzie głośno, ale to jest real life, prawdziwe życie, żyćko.
Ja. I jak zawsze na ostatnią minutę. To jest tradycja.
Tak, Ania wylatuje, tak, Ania wylatuje za, bo musi być na lotnisku tak za półtorej godziny, zaraz rodzice będą, a my nagrywamy Q and A.
<laughs>
Oglądacie te filmiki, gdzie byliście w Londynie i tak dalej, to y, pytaliśmy się o pytanie, które Ania jeszcze nie odpowiedziała, na przykład dlaczego nie przeprowadza się do Polski i tak dalej. Inne Q and A z Anią podlinkuję poniżej, jakbyście chcieli się dowiedzieć to też, jak nie tak długo nie oglądacie, czy whatever, to to, czy chcecie jeszcze raz oglądnąć, super, um, to to będzie poniżej. Też te o, o, pytania będą odpowiadane właśnie te, tędy, bo chyba odpowiedzi się nie zmieniają, jeśli chodzi o to.
No nie, no.
Dobra, to zaczynamy od Instagrama. Było pytanie kilka razy, ludzie się pytali, ile lat jesteś starsza ode mnie, bo mówię starsza siostra, nie żebyś wyglądała starsza ode mnie, just so you know. No, sześć lat.
Sześć lat.
Prawie sześć lat tam, nie? osiemdziesiąty czwarty?
siedemdziesiąty ósmy.
A, okej. sześć lat. Ja myślałam, że tak pięć z hakiem, okej.
No jest, no jest pięć i pół technicznie, bo jestem z grudnia, a ty jesteś z lipca.
Ja, ja. Lipca. Też mi się to myli. It's, it's cool. Tato jest na górze, wiesz? Czeka na ciebie. Kolejne pytanie jest, yy, co, yy, jaki jest twój zawód i czy pracujesz w zawodzie?
A mój zawód jest architektura krajobrazna, architektura zielona, nie wiem, jak to poprawnie powiedzieć. Um, I nie już e, od, bym powiedziała, czterech lat, e, tak na sto procent już nie pracuję w zawodzie.
To gdzie pracujesz? Myślę, że to będzie <laughs> kolejne pytanie.
A, a pracuję w Alberta Healthcare. Pracuję w biurze. E, strony tak, nie z, nie z pacjentami, ale um, z wypełnieniem uh, papierów, uh, żeby uh, pielęgniarki i um, support staff, jak się to powiedzieć.
Tak, administracja w szpitalu, a, ale nie pielęgniarki, bo w Kanadzie są pielęgniarki i takie też niższe poziomy, bo pielęgniarki bardzo dużo robią w Kanadzie. Nie mówię, że nie robią tyle w Polsce, ale Chyba nie, nie pracuję w tej dziedzinie. E, pielęgniarki w Kanadzie mają po prostu większy zakres obowiązków, lekarze trochę mniej, bo jest trochę mniej lekarzy w Kanadzie. Anyways, e, i, i oni są i różne poziomy ról pielęgniarek, które na przykład studiujesz przez dwa lata, to masz like L P, L P N i tak dalej.
Tak, pielęgnie, pielęg... L P N, L P N, jest H C A, L P N, service workers, uh, registered nurses, nurse physicians, pra- uh, practical nurses, więc jest bardzo dużo poziomów tego. No i żeby każda była zapłacona, godziny, które pracowała, jeśli na przykład nie miała przerwy, więc
To się nazywa like planner. Tak, so Ania, Ania organizuje e, i, i to nie jest tylko w jednym szpitalu, tylko w wielu szpitali.
to znaczy ja pracuję tylko dla jednego szpitala, ale a nas jest wszędzie, a w każdym szpitalu jest grupa ludzi, którzy to samo robi.
Aha, okej, okej. No, no i y, dla mnie jak słucham o tym, to jest bardzo e, ciekawa praca, a, ale też co Ania nie mówi, też jako zawód moim zdaniem, to jest, że jesteś artystką i zaczęła sprzedawać swoje prace.
No. <laughs> Tak, tak.
Um, I piękne robi ka- Bym chciała wam pokazać, ale jeszcze nie dostałam. A, <laughs> so, kiedyś może dostanę od własnej siostry jej pracę, ale są naprawdę przepiękne.
Dziękuję.
Ania zawsze, e, co pamiętam, zawsze pięknie malowała i też dlatego twój like, zawód, jeśli chodzi o architekturę zieloną or whatever, to bardzo, like, bardzo trafny zawód moim zdaniem.
Mm.
Pamiętam, jak byłaś w szkole w Nejcie, to jak się patrzyłam, znowu sześć lat różnicy, to jak się patrzyłam jako dziecko, no jako dwunastolatek, trzynastolatek, to tak Ania koloruje na studiach, <laughs> bo kolorowałaś drzewa. I jeszcze to były te, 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 te
No to taka jest praca. Takie markery były, które śmierdziały okropnie.
tak, ojejku, cały dół e, po prostu miał ten zapach, no ale no, Ania kolorowała na studiach.
No, moje, moje, bardzo dużo mojej pracy na początku było kolorowanie.
<laughs>
No, ale potem no, zmienia się praca, zmienia się potrzeby i przestałam być a, gra, taka graficzna, tylko bardziej tak było biznesowo i nie leżało mi to tak naprawdę.
Hej, ja w Kanadzie studiowałam H R i nie jest, pracuję w H R-ze, so here we are.
No.
A, życie, życie się zmienia. A, dobra, to kolejne pytanie, które myślę, że było bardzo ciekawe. Pamiętam dokładne słowa, ale to chodziło o rola- relacje y, wielopokoleniowe i to było też pytanie do mamy, a, ale mamy nie ma. To y, trochę pomyślałam, że z Anią odpowiemy na to pytanie, jak y, przez to, że mamy taką dużą odległość, to jak y, tworzymy tą ma, w miarę blisko, mimo to, że jesteś daleką, relację pomiędzy nami. To y,
Dużo się czasami kłócimy.
Prawda, nawet w tamtym roku chyba był tak z miesiąc, gdzie nie rozmawiałyśmy ze sobą i to jest okej, like, mimo to, to chyba jest najlepsze mieć siostrę, że wiesz, że nawet jak się kłócisz, to i tak
No. Zawsze będzie tam dla ciebie.
tak, tak, like
No. Jak coś się stanie, to wszystko się zapomina i się po prostu idzie i pomaga, prawda? Um, nie wiem, nie ma takiego, myślę, że nie jest to takie łatwe. To się zmienia, tak jak na przykład w życiu nasze potrzeby się zmieniają. Teraz Justyna jest bardziej zajęta, bo ma trójkę dzieci, pracuje i to wszystko, więc a też trzeba tak trochę z porozumieniem, bo przedtem ja byłam bardziej za- zajęta, też Justyna miała ten, miała porozumienie dla mnie w stosunku do mnie, bo wiedziała, że, że nie mam czasu, żeby dzwonić tak często. Próbu, próbowanie zrozumienia drugiej osoby. Nie wiem, no jest, jest to, to trudno do powiedzenia, zależy od osobowości.
osobowości. No, ja też z Anią jesteśmy bardzo inne um, i też przez te sześć lat różnicy to zawsze byliśmy trochę na innych etapach życiowych. Nawet nadal jesteśmy na innych etapach, tak? Ja mam młode dzieci i to jest zupełnie inaczej niż mieć szesnastolatka w domu. A i nie zawsze się rozumiemy. Ania była na studiach, ja byłam w liceum. Wiecie, to jest po prostu zupełnie inne, czy nawet w gimnazjum w jednym momencie. Są tak zupełnie inne mm, relacje i inne może momenty życiowe, a, ale też to jest ta osoba, która like, przeżyła, <laughs> przeżyła te same traumy, co ty. <laughs> Ale przeżyła to samo dzieciństwo, co ty i tylko ta osoba cię rozumie. So myślę, że tak jak ty powiedziałaś, zrozumienia. Są takie tygodnie, nawet miesiące, gdzie po prostu na Messengerze sobie piszemy, że żyjemy i to jest okej. Staram się, to jest taki mój kluczowy ten, że jak ja prowadzę samochodem i mam piętnaście minut, to dzwonię. Dzwonię zawsze do babci Marysi, próbuję się dodzwonić do Ani i tak dalej, i tak dalej. To jest ten moment, gdzie dzwonię do znajomych, koleżanek. Um, I jak nie macie czasu, to to bardzo polecam. Like, mam po prostu głośnik w samochodzie, right? Like, i jak wiem, że jadę drogę, którą znam i nie ma za dużo samochodów i tak dalej, like, so jestem bezpieczna, to nie jest, że gadam tak przez telefon, tylko po prostu rozmawiam na głośnym mówiącym, like, w samochodzie i so, dla mnie to jest okej, czuję się komfortowo z tym i to jest taki trick.
No.
No, no, so to. To nie jest pytanie od widzów, ale jestem ciekawa, o tym dzisiaj rano się zastanawiałam. Jaka była twoja reakcja, jak... Ja nie pamiętam, czy ja ci powiedziałam, że zacznę nagrywać na YouTubie, czy po prostu to zrobiłam i to wstawiłam na Facebooku.
Wiesz co?
Pamiętasz, jak to wyglądało? Like, jaka była twoja reakcja, że zaczęłam nagrywać na YouTubie osiem lat temu, bo to było pierwszy filmik...
Nie. Ja jak Matyl- Ma- Ma- Matylda była, się urodziła.
Tak, pierwszy filmik był pokój Matyldy i to był dzień przed urodzeniem Matyldy.
No.
Nie, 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 nie pamiętam.
Nie pamiętasz?
Na, naprawdę nie pamiętam. Nie, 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 nie kojarzę sobie, a, czy, czy miałam jakieś negatywne, czy nawet pozytywne.
Okej.
Nie, no, naprawdę nie pamiętam.
Okej. Teraz jak odczuwasz to, co robię, like w mediach społecznościowych i na YouTubie i tak dalej?
A zależy od dnia.
Okej. Nie, like ja bądź szczery.
<laughs> Nie, no, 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 no. Um, naprawdę, jak na przykład czuję się, że uh, like, mam dużo, mam taki fajny kontakt z tobą, to jest mi łatwo oglądać, bo czuję się bliżej wtedy do ciebie. Ale jak na przykład czuję się, że um, tam nie rozmawiamy wystarczająco dużo, czuję się, że nie mam dobrego kontaktu z dziewczynkami, to jest mi trudno oglądać, bo wtedy czuję się, że o tak, pokazuję na internecie, a do mnie nie zadzwoni.
Mhm.
To jest takie egoistyczne y, uczucie, ja wiem o tym, ale no jest takie i czasami muszę, wiesz, a nie oglądam, muszę sobie sama, wiesz, tak, okej, nie bądź głupia, zadzwoń, albo napisz, że co się dzieje, a może coś tam, albo się źle czuję, albo dziecko jest chore, a zanim, wiesz, będziesz bla, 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 bla.
Mhm, mhm.
<laughs> No i, a więc naprawdę zależy, są, są różne momenty.
No i też e, przypominam wszystkim, może to jest dobry moment, że to, co pokazuję na Instagramie i chyba zauważyłaś, ja też e, coraz częściej jestem bardzo, selekcjonuję, co pokazuję i myślę, że, że zauważyłaś to, że staram się na przykład przy stole praktycznie nigdy nie mamy telefonów i jak jestem z, dziewczyn, z dziewczynkami, to też ograniczam ten telefon i, i, i też nawet nagrywanie vlogi, bo like, jest element taki prywatności.
Tak.
Taki prywatności. Jest element taki jakby, że chcę utrzymać tych prywatność i też chcę mieć coś dla siebie tylko, nie?
No.
A, i, i też, e, też co często, na przykład jak rozmawiam ze znajomymi, to on, o, ciężko im jest odróżnić to, like, że co się dzieje na Instagramie, to nie jest moje takie prawdziwe, prawdziwe życie. Mimo to, że pokazuję prawdziwe życie, ale na przykład no, z tobą zupełnie inne rzeczy dyskutuję, co się dzieje w moim życiu, niż na Instagramie, nie?
Tak, tak. I, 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 i to, i, i to te, czasami jest i tak jak mówię, że no czas, czasami wie, wie, wiem, że na przykład wiesz, a, o to, ale ty coś tam puszczasz, to oglądam i, i umiem to tak podzielić, ale są momenty, gdzie mam trudny czas podzielić to, tą relację twojej pracy na YouTubie, bo to jest praca na YouTubie i na Instagramie, niż życie prawdziwe ty jako moja rodzina i siostra.
I to jest takie ciężko do odróżnienia trochę. Mhm, mhm. No, no to jest mała przerwa na ogarnianie <laughs> dzieci.
No.
No, także tak. I jestem też y, ciekawa, mm, like, czy, czy ty znasz, nie, nie rozmawialiśmy o tym przedtem, jaki był mój cel o założenie konto i nadal jest moim celem takim ogólnym. Like, dlaczego pokazuję moje życie w internecie? Czy wiesz dlaczego? Czy pamiętasz?
Znaczy, no miałyśmy różne rozmowy na ten temat. Było o tym, że po prostu też chciałaś sobie tak utrzymać te, te pamięci.
Mhm.
To jest ten, żebyś miała a, na co tak spoglądać w stare życie.
<laughs>
A, a co, co jest bardzo fajne, ale też a, robiłaś to tak jakby, jak, pamiętam, jak zaczęłaś, to mówiłaś o tym, że po prostu nie masz dużo experience z tym i to dla, da ci taki dobre do, do resume, portfolio, tak jakby, uh, exposure.
Mhm. Bo moja była szefowa powiedziała, że Justyna się nie zna na YouTubie, so Justyna musiała udowodnić, że się zna.
Musiała, że się zna na YouTubie.
Tak.
A, i ten.
Jeśli chodzi o, o ten, to głównym powodem było to, że ja nie widziałam w tym czasie w polskim internecie takie prawdziwe życie macierzyńskiego, że wszyscy mieli like, idealnie posprzątane domy i tak dalej, a na amerykańskim YouTubie i like, kanadyjskim YouTubie, które więcej oglądałam, like, szczerze mówiąc, bo ja oglądam YouTube po angielsku głównie, to były like, kobiety, które pokazywały, like, może nie, well, teraz na TikToku są domy bardzo, bardzo brudne, ale pokazywały normalne życie. Nie zawsze były pięknie uczesane, makijaż zrobiony i tak dalej, i tak dalej. I tego mi brakowało trochę na polskim YouTubie. Też dodatkowo chciałam utrzymać język i tak naprawdę przez to, że leżałam przez praktycznie, pamiętasz, z Matyldą musiałam leżeć chyba siedem miesięcy, like, czy nawet całe dziewięć. It was awful. I byłam tak odizolowana od ludzi, to byłam bardzo samotna. Po prostu byłam bardzo samotna i to był taki krok, gdzie mogłam wystawić rękę i być like, z innymi internetowo. I myślę, że to, to było mi bardzo potrzebne. So, trochę takie o moich korzeniach na YouTubie. Ale ciekawa perspektywa, nie, że nie zawsze mnie ogląda. Cool. Dobra.
I catch up, I catch up.
<laughs> Okay. Kolejne pytanie?
Um, jako osoba, która pracuje w social media, media um, jaki myślisz, uh, co myślisz o przyszłości w social media? I jak to będzie wyglądać za kilka lat? Bo tak się to szybko zmienia i wiem, że jest trudno tak powiedzieć, ale widzisz te, teraz trendy, jak się zmieniają i taki bait rage jest bardzo popularny, rage bait jest, jest bardzo popularny, um, like short term video, like krótkie video są bardzo, są bardzo popularne, gdzie ja na przykład bardzo lubię like uh, dłuższe filmiki na YouTubie i jak na przykład uh, ludzie pokazują inną stronę życia albo co, czy, czy, o czymś, co ja się nie znam, gdzie myślisz, to wszystko idzie.
Rage bait, no. Mhm, mhm. Mhm. Short form. Mhm.
Um, myślę, że zawsze będzie miejsce na long form video na YouTubie właśnie, ale like teraz TikTok króluje, ale najwięcej, co się zmieni, to jest A I. E, I to jest, to już już widać, że coraz więcej, nawet u nas w firmie używamy, nie wiem, czy po, powinnam to mówić, ale używamy A I.
Yeah.
Like ja w pracy codziennie używam A I, y, o, nie o to chodzi, ale używamy A I, e, żeby tworzyć reklamy. Kiedy, że kiedyś używaliśmy like ludzi, na przykład ja byłam w filmiku, coś tam tłumaczyłam, czy cokolwiek, to teraz można używać A I i ludzie, like, i naprawdę bardzo ciężko zidentyfikować, że to jest A I. I to jest trochę przerażające, bo i dlatego myślę, że prawo bardzo szybko powinno się zmienić w tym zakresie, że musimy i powinniśmy zawsze oznaczać, że coś jest tworzone przez A I, że to nie są prawdziwi ludzie. Um, I niestety technologia i prawo są o wiele, jest o wiele, like, różni, duży, duży, tak, tak, brakuje, bo ta technologia idzie, a prawo bardzo wolno, bo wiecie, no, a lot of moving parts.
Dużo bra- bra- brakuje.
Dużo, dużo ludzi tutaj ma dużo do powiedzenia na, te, na temat tego prawa.
No.
No i to jest, e, to jest przerażające, ale ja myślę, że short form video będzie i królować przez długo, um, ale będzie coraz więcej już wykorzystane A I. I jak ktoś chce wejść w pracę w mediach społecznościowych, czy w marketingu, czy myślę, że ogólnie wszędzie teraz w biznesie, to A I jest, trzeba się nauczyć korzystać z tego narzędzia i jak będziesz ekspertem z A I, to znajdziesz pracę.
Wszędzie teraz, no.
Mm, Ale nawet y, ostatnio czytałam bardzo ciekawy artykuł, że na przykład millennials, to ludzie w moim wieku, um, używają A I zupełnie trochę źle w porównując do Gen Z i nawet Gen Alpha. Bo ja na przykład używam to, like, pomóż mi to napisać i ja zawsze mówię proszę i dziękuję, bo czuję, że jak A I przyjdzie po nas, to będzie pamiętało, <laughs> że byłam bardzo miła. A, ale ym, millennials używają to trochę jako wyszukiwarkę Google, a like Gen Z bardziej rozmawia i się komunikuje z tym i lepsze po prostu zadaje pytania i prompts do ChatGPT czy gdziekolwiek. Um, no, ale, ale jeśli chodzi o media społecznościowe, to myślę, że warto po prostu nauczyć się A I, warto się nauczyć edytowania filmików, bo to też e, jest bardzo ważne. Um, I coraz więcej jest takiego wymogu, żeby znać wszystkie programy do edytowania i zdjęć, i filmików i bla bla bla. So, yeah.
No.
That's a good question.
Thanks.
Kiedy się widzimy następnym razem?
Pressure! <laughs>
A, wie, wiemy, że na pewno za dwa lata będę, bo w maju będzie, Matyldy, będzie komunia Matyldy, a ja jestem chrzestną Matyldy, więc muszę tutaj być.
A, bo Matylda komunia, tak. Tak, prawda.
Um,
Byśmy chcieli, żebyś była, nie musisz być, no pressure.
oh, pressure for myself.
Okej, dobra, ale jakby nie ma.
<laughs> Bardzo, bardzo ja bym chciała być tutaj. A wiem, że to, to jest ważne i, i Matylda jest taka a sensitive i myślę, że, że, że będzie to czuła, jeśli będzie brakować jej chrzestnej.
Wrażliwa, mhm.
I believe so.
Tak? <laughs> Nie, nie, ja się zgadzam z tobą.
<laughs>
Ale, like, oczywiście da się jej to wszystko wytłumaczyć, a, ale też y, like, no, przez to, że poruszyłaś temat komunii, komunia w Polsce jest bardzo poważna. Może, może jakby w porównaniu, co my przeżyliśmy, czy ja, ja miałam komunię w Kanadzie, ty miałaś też w Kanadzie?
Tak.
Nie, ty miałaś w Polsce, okej.
Nie, nie w Polsce.
To nie wiem, czy się zmieniło od tamtych czasów, nie wiem, czy pamiętasz swoją komunię, ale ja pamiętam, jakby poszliśmy na kolację do polskiej restauracji i w czwórkę. I nie było jakiegoś like dużej imprezy, nie było e, tam kilka.
No. Nie było z kim zrobić tej imprezy wtedy jeszcze.
Well, like, no, nie byliśmy rodzi- rodziną, ale mieliśmy znajomych, like, nie, czy rodzice mieli znajomych i tak dalej, ale nie było to taka big deal. I, ale też nie czułam od koleżanek i znajomych, że one też tak miały, tak nie czułam takiej presji. A tutaj jak słyszę, jak dzieci rozmawiają o komunii, to po pierwsze słyszę, jakie prezenty dostaną, co mi się mega nie podoba, bo chyba nie o to chodzi z tą komunią, ale okej. I widzę, że like, ostatnio widziałam, że ktoś na komunię miał fotobudki, like, trochę to się, like, małe wesele trochę się zrobiło, co mnie trochę przeraża, bo znowu nie o to chodzi z tą komunią. A, i bardzo uważam z Matyldą, bo Matylda już z, znowu przez znajomych i tak dalej w szkole to mówi, a ja bym chciała to dostać na komunię i tak dalej. Ja jej cały czas powtarzam, że nie, nie o to chodzi z komunią i e, bardzo ją namawiam, że na komunię zamiast prezentów byśmy chcieli ją zabrać do Rzymu, zwiedzić Rzym i Watykan i żeby jakby zbliżyć ją do like, historii Kościoła, pokazać jej te, pójść na mszę like, w Watykanie i tak dalej. I myślę, że to jest o wiele bardziej wartościowe, pokazać jej znowu to, tą część Kościoła, co on nie widzi tutaj w Polsce. Um, i, i, i tak dalej. I dlatego bardzo, jak mówię, jak słyszę, jak ktoś dostaje jakiś mały motocykl, czy like telefony, czy cokolwiek, nie zabieram to od ludzi. Nie zabieram, jak chcecie mieć fotobudki na, like it's fine, tylko trochę mija się to z celem dla mnie, nie? I czy myślisz, że jest, i tak nawiązując to do Kanady, czy myślisz, że w Kanadzie jest też taki sam nacisk, że to się robi takie like, imprezy aż takie, czy?
Um, wiesz co, no, no zależy gdzie i jak i um, Nie mogę powiedzieć Ci, co w polskim kościele, bo nie chodzę do polskiego kościołu, um, więc nie wiem. Nie, a wiem, że um, są duże rodziny, na przykład jest takie śmieszne, bo e, jest bardzo dużo dużych włoskich rodzin, ale to znaczy dużo jest ich po prostu um, po wojnie albo przed wojną przyjechał brat, ściągnął swoje dwóch bratów, siostry i oni się tak bardzo blisko trzymają i nikt tam nie, nie wyjeżdża, tylko wszyscy mieszkają właśnie w tym Calgary i oni mają dzieci i te dzieci mają dzieci i są wnuki i kuzyny i tak dalej.
Mhm, mhm.
A, i więc wiesz, jak oni się zbierają, to na święta czy na komunię, no to jest ich pomiędzy trzydzieści a pięćdziesiąt. To, to jest, no, no, to więc wiesz, jest duża zabawa w ten sposób.
Jaki nie sto? <laughs>
Um, ale nie ma takiej presji właśnie o prezenty, nie słyszałam. Słyszałam, na przykład wiem, że dla jednego kolegi Łukasza, ale to cała rodzina się zebrała i mu kupiła taki fajny rower, który on chciał mieć.
Mhm, mhm.
I, a, a resztę pieniędzy wzięli i odłożyli na a, lekcje jakieś tam narciarskie, czy coś takiego po prostu. A, wie, więc wiem, że tak się zbierają. Na pewno są ludzie, którzy, wiesz, dają złote krzyżyki i złote coś tam i to, to, ten.
Mhm, mhm, mhm.
Na pewno są, ale nie jest to taka presja jak tutaj, że wiesz, że ileś tam musi być w kopercie, czy...
Wiesz, ja na przykład y, dzwoniłam, like, jak, y, bo też John jest chrzestny. Wiesz, ja nie jestem nikogo chrzestna. Well, Łukasza jestem chrzestna. Wow, sorry, zapomniałam. <laughs> um, it's been a minute. E, no, ale e, wiesz, e, jeśli chodzi o... E, like, nie wiedzieliśmy, ile wsadzić do koperty, to pytaliśmy się znajomych i tak dalej. A, i, i like, powiem szczerze, że trochę, y, trochę się zdziwiłam, ale też znając like, koszty zaproszenia ludzi, to żeby trochę to się wyrównało, nie?
Hmm.
Mm, ale y, tak, to, to jest różnica, ale odpowiednik to w moim zdaniem w Kanadzie i w Stanach, na like, że komunia, prezenty i tak dalej, to jest ten Sweet sixteen, że jak dzieciaki kończą szesnaście lat w Stanach i w Kanadzie, to jest trochę takie, taki szał na prezenty, nie?
No.
So to jest, to jest taka różnica. Chyba, chyba rodzice są.
Rodzice przyjechali.
Dobra, zaraz zakończymy. Okay.
Yeah. I like that attitude.
Ania is not going. Dobra, tylko zakończymy vloga, okej? Dobra, kochani, rodzice są, Ania wyjeżdża, ale nie myślimy o tym.
No. A jak ten filmik Wam się podobał, to can you hold it together for a minute? <laughs> Jeez Louise. Kochani.
Poczekaj, give me a second.
You're fine, it's fine. Okay, Ania nie płacze.
Moje, o- moje oczy w ogóle nie mają emocji.
Tak. A, dobra, jak ten filmik Wam się podobał, to kciuki do góry.
Kciuki do góry.
Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. Duże kciuki, komentarze dla Ani, bo high five, to jest poza jej strefę komfortu. Też y, możecie namówić Anię, żeby założyła własny Instagram, który ją namawiam od lat, żeby pokazywała swoje prace, ale that's okay. Też możecie ją tutaj w słowa wspierające, bo może musi to usłyszeć nie tylko od siostry. A, i jak zawsze Matylda i ja, Emma, John, Gabi, Ania, Ula i Roman, który też tutaj są in the background.
Ania.
Życzymy Wam, możecie być z przodu, jak chcecie, zapraszamy.
Możemy być z przodu.
Życzymy Wam miłego, pięknego
Fantastycznego.
Fantastycznego dnia!
dnia. Tygodnia. Tygodnia. <laughs> Pa!
Pa.
Crazies.